Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna, w mediach społecznościowych Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że widzimy się na kolejnej prognozie, tym razem na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Prognozy tradycyjnie robimy dwiema taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia, które mogą pracować gdzieś w tle. I drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast gdyby wołała Was prognoza indywidualna, czy gdybyście mieli pytania do moich kart, to oferta jest na stronie internetowej. Wszystkie namiary są w opisie. Tymczasem zapraszam już na prognozę dwanaście znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy na energię dla naszych astrologicznych koziorożców. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych koziorożców na listopad. Rydwan, czwórka kielichów, królowa kielichów, umiarkowanie. Nie wiem, czy Wam się to spodoba, czy nie, natomiast ten listopad może być po intensywnym pierwszym tygodniu w jakichś spowolnieniach. Tutaj może być taki moment właśnie na zatrzymanie, na refleksję, na przyjrzenie się swoim emocjom, na szukanie swoich potrzeb i potrzeb innych. Tutaj pod takim kątem rzeczywistości zewnętrznej zbyt wiele się w tej energetyce ogólnej nie wydarza. Jeśli już, to raczej tutaj na początku listopada, kochani, bo w ten początek listopada możecie wchodzić w cudzysłowie na pełnej bombie. Tutaj mamy rydwan, więc być może jeszcze będziecie trochę zagonieni po październiku, który mógł być dla Was bardzo intensywny, bo tam na niebie astrologicznie dużo się działo. Też dużo się działo w aspektach napięciowych do Waszego znaku, więc w ogóle była pełnia w Baranie, która też tworzyła do Waszego znaku aspekt napięciowy. Październik mógł obfitować w jakieś duże zwroty akcji. Tutaj ta dynamika jest zachowana jeszcze w tym pierwszym tygodniu i to też może się manifestować w, te, w taki sposób, że ten pierwszy tydzień listopada, on będzie w jakichś rozjazdach, przejazdach, no bo wiadomo, to jest ten czas Wszystkich Świętych, więc być może część osób się tutaj będzie w jakąś podróż wybierała. Być może w ogóle, kochani, będziecie gdzieś wyjeżdżać i będziecie się wybierać w jakąś dalszą podróż. Natomiast też dla części osób możliwy jest taki scenariusz, że tutaj pierwsza połowa miesiąca będzie wnosiła jakieś problemy z pojazdem. Być może coś przy tym pojeździe przeoczycie, jakąś kontrolkę, jakąś żarówkę, która być może nie świeci, ktoś Was zatrzyma na drodze, więc też warto sprawdzać, czy ten pojazd jest w stu procentach sprawny. Ponadto no, ten pierwszy tydzień listopada, on może być w takiej wysokiej intensywności. Tutaj możecie się, kochani, brać do galopu i też te sprawy życiowe, zawodowe mogą Was wciągać w taki wir. Możecie w ten listopad wchodzić na bardzo wysokiej determinacji do realizowania swoich celów życiowych, zawodowych. Natomiast mam trochę takie poczucie, że... Mm, że jakby ten drugi tydzień listopada może tutaj przynieść pewne wyhamowanie. I to też może być taki scenariusz, kochani, że macie dość tej intensywności, że ta intensywność Was w jakiś sposób tutaj zmęczyła, że nie chcecie w taki sposób, nie chcecie tak dłużej. To też jest możliwe, bo w drugim tygodniu mamy czwórkę kielichów i to jest właśnie taka karta tego, że odwracamy od czegoś głowę, więc być może też na tych wyjazdach zadziało się coś niefajnego i Wy po prostu nie chcecie o tym gadać. Być może macie dość jakiegoś życia w pędzie i po prostu stwierdzacie, kurczę, ja tak nie chcę, wolę w ogóle o tym nie myśleć, bo ta czwórka kielichów to też na drugi tydzień jest taka możliwość takiej postawy jakiegoś takiego sfochowania, pewnego zblazowania, zniechęcenia, więc przyglądajcie się temu, czy faktycznie macie takie uczucia, być może czego one dotyczą, co potrzebujecie zmienić, żeby się tak nie czuć. Natomiast całościowo to też może być jakaś karta focha. Być może dla części osób tutaj zadziały się na tych wyjazdach jakieś też sytuacje interpersonalne, które jakoś być może Was dotknęły, rozczarowały. Sprawdzajcie i też karty podpowiadają, że w takim wypadku raczej byłoby dobrze skontaktować się ze swoimi emocjami, uwzględnić tą drugą stronę i szukać jakiegoś złotego środka. Natomiast też taką przestrogą od kart dla koziorożców na ten drugi tydzień listopada jest to, abyście, kochani, tutaj byli w cudzysłowie czujni, bo to też jest taka karta przeoczeń. Tutaj w cudzysłowie no, mail może pójść bez załącznika, możecie przeoczyć jakąś fakturę, coś tutaj może zostać jakoś pominięte, więc starajcie się dokładać wszelkich starań, żeby tutaj nie popełniać błędów, bo to mogą być takie błędy właśnie z tego, że znacie dane zadanie jak własną kieszeń i z nieuwagi o czymś zapominacie. I tak jak powiedziałam, kochani, ten drugi, trzeci, czwarty tydzień mogą być w pewnym spowolnieniu. Warto, aby koziorożce też przygotowały się na to mentalnie, bo Wy też, kochani, lubicie tak astrologicznie, archetypowo, kiedy sprawy idą przewidzianym torem, kiedy rzeczy się dzieją, dzieją się w szczególności na czas, a tutaj mamy takie energie, które jakoś bardziej kierują nas do wnętrza. I mam takie poczucie właśnie pewnego przeskoku energetycznego, że O ile w tym drugim tygodniu możecie też Wy sami być jakoś mniej dostępni, być w jakimś napięciu, w jakimś takim, w cudzysłowie, no, poczuciu wewnętrznego obrażenia, to w trzecim tygodniu możecie się właśnie bardziej kontaktować ze sobą, ze swoim wnętrzem, bo mamy królową kielichów i z jednej strony właśnie ta karta może wnosić tutaj potencjał do opiekowania się emocjami swoimi i innych. No jeżeli już stwierdzacie, kurczę, no chodzę w tym obrażeniu, może się temu przyjrzę, może coś z tym zrobię, to właśnie jest ta energia. Ale też może Wam tutaj, kochani, ktoś o takich cechach, o takiej energetyce wybijać. To może być kobieta spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby, ale to może być też osoba z dużą ilością tak zwanej wody w horoskopie i być może taka osoba też będzie Wam tutaj w tych procesach pomagała. I też przyglądajcie się, kochani, bo możliwy jest taki scenariusz, że w ogóle w tej drugiej połowie listopada będzie dla Was taka kobieta być może rodzinna, być może jakaś kobieta bliższa, czyli czy to siostra, czy przyjaciółka, czy jakaś taka kobieta z otoczenia będzie Wam wybijała i Wy początkowo nie będziecie za bardzo jej chcieli uwzględnić, ale potem koniec końców możecie przechodzić tutaj do rozmów o tym, jakie każda ze stron ma potrzeby. Bo w tej końcówce miesiąca mamy kartę umiarkowania i umiarkowanie podpowiada: szukaj złotego środka, staraj się godzić potrzeby własne z potrzebami drugiej strony, więc tutaj w ogóle też taka postawa w listopadzie może być dosyć istotna, zastanawiania się, czego, tak, czego ja tak naprawdę chcę, bo to całościowo też Wam pozwoli mieć troszeczkę lepszy kompas, w tym sensie, że umiarkowanie też wnosi zatrzymanie czasu. Więc drogi koziorożcu, no tutaj w tym czwartym tygodniu listopada, ale tak naprawdę przez całą drugą połowę te decyzje mogą jakoś nie zapadać, rzeczy mogą spowalniać, mogą się przeciągać w czasie i jeżeli Ty masz poczucie, że Tobie to nie odpowiada, że jak słuchasz tej prognozy, to masz takie wewnętrzne mech, to warto ruszyć energię, warto zastanowić się właśnie, w jakim obszarze chcesz bardziej podziałać, chcesz, żeby rzeczy się tutaj działy, bo tutaj dosłownie no, może wiać trochę nudą, tutaj to skierowanie do wnętrza może być dosyć intensywne i to też jest spójne z kontekstem astrologicznym, ponieważ pod koniec listopada Merkury, planeta odpowiedzialna za analizę, komunikację, będzie w retrogradacji, Uran będzie w retrogradacji, Jowisz będzie w retrogradacji. Więc tutaj możemy mieć do czynienia właśnie ze sporym spowolnieniem i przekierowaniem uwagi do wnętrza. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to nie mam tutaj zdefiniowanych propozycji umownych. Na początku miesiąca możecie mieć dużo werwy energii, możecie wiedzieć, czego chcecie w tym zakresie. Natomiast potem to może w cudzysłowie wyhamowywać. Być może te poszukiwania po prostu nie przyniosą od razu rezultatu, a potem nastąpi jakieś spowolnienie. Zobaczymy jeszcze, co wyjdzie w obszarze zawodowym. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to nie mam tutaj zdefiniowanych partnerów, mam natomiast możliwą partnerkę w typie królowej kielichów i to właśnie może być jakaś taka kobieta ciepła, empatyczna. Być może koziorożce też na początku jakoś nie będą tą osobą zainteresowane, być może wyda Wam się właśnie za mało dynamiczna, za mało taka działająca, sprawcza. Natomiast warto się temu przyjrzeć, bo być może taka osoba właśnie też podziała na Was w jakiś korzystny sposób. Natomiast tutaj ten kontakt może się budować po prostu powolutku. I spójrzmy, kochani, na relacje. Król buław, siódemka monet, trójka mieczy. I kochani, w relacjach mamy bardzo podobną dynamikę, co w tej energetyce ogólnej, czyli dosłownie bardzo intensywny początek miesiąca, a potem spowolnienie i pod koniec miesiąca jakieś rozczarowanie. I to jest dynamika dla relacji partnerskich, przyjacielskich, rodzinnych. To się, kochani, różnie może manifestować. Być może w ramach relacji partnerskich wszyscy mają nagły zryw, żeby coś planować, ustalać jakieś wyjazdy, to jak spędzimy Sylwestra, a potem to się jakoś rozmywa, wchodzi jakieś przeczekanie i być może wszyscy są ogólnie rozczarowani. Być może w partnerstwach znowu mamy jakiś świetny plan, o, pomalujmy salon, połóżmy tapetę w sypialni i tutaj jest werwa, jest energia, natomiast potem jest spowolnienie i być może spełza to na niczym i jest jakieś rozczarowanie. Natomiast, kochani, zwróćcie uwagę, że ja tutaj podaję przykłady, natomiast te przykłady są po to, żeby tą ogólną dynamikę zilustrować. I spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. No ten król buław nam świetnie z tym rydwanem na początku miesiąca koresponduje. Tutaj w relacjach, kochani, może Was rozpierać energia. Tylko uważajcie, żeby nie rozstawiać innych po kątach, bo tak się ten król buław w niższej wibracji może manifestować. Natomiast no tutaj możecie chcieć umawiać rzeczy, możecie chcieć organizować, możecie chcieć też angażować innych być może w jakieś Wasze przedsięwzięcia, chodzić na siłownię. No tutaj jesteście bardzo władczy, bardzo sprawczy, ale też może się to manifestować w ten sposób, że po prostu będzie Wam wybijał jakiś mężczyzna, jakaś osoba w takim typie, o takiej bardzo wysokiej energetyce, taka osoba, która jest w cudzysłowie no bardzo wyraźna, taka, której trudno jest się przeciwstawić. Być może taki mężczyzna też będzie się z jakimiś propozycjami wyłaniał z przeszłości. Natomiast mam poczucie, że to będzie trochę w takiej zasadzie, że szybko, szybko, ale potem sprawy zwolnią, bo w środkowej części miesiąca mamy siódemkę monet. No i tutaj wchodzi nam to spowolnienie, o którym mówiłam w energetyce ogólnej. Tutaj, drogi koziorożcu, najlepiej się wykazywać cierpliwością, zaakceptować to, że nie wszystko dzieje się w takim tempie, w jakim byś chciał czy chciała i jednocześnie tutaj w cudzysłowie wytrwale popychać, pielęgnować, zajmować się tymi sprawami w relacjach, które już masz na swojej agendzie. Czyli być może po prostu też planować jakieś spotkania na przyszłość, Wysyłać es em esy, utrzymywać kontakt, bo tutaj w tej środkowej części listopada być może jakieś rzeczy będą się właśnie przesuwać i opóźniać, więc warto dać im najzwyczajniej w świecie czas. I pod koniec listopada mamy trójkę mieczy i ta karta może wnosić, że tutaj w relacjach możecie doświadczać, kochani, jakiegoś dyskomfortu, jakichś rozczarowań. Coś może nie pójść po Waszej myśli, a mieliście w stosunku do danej osoby, do danej sytuacji jakieś oczekiwania i ten rozdźwięk między Waszymi oczekiwaniami a tym, jak się sprawy potoczyły, to może być właśnie ten ból, żal, to rozczarowanie. I kochani, to się różnie może materializować w zależności od relacji przyjacielskich, partnerskich, rodzinnych. Czasami to będzie o tym, że no tutaj Wasze dziecko przyniosło jakąś słabszą ocenę, mimo że dużo ćwiczyliście, mimo że się wydawało, że już umie. Czasami to będzie o tym, że umawialiście się przez cały miesiąc, ale spotkanie nie dojdzie do skutku. Czasami to będzie o tym, że partner czy partnerka umówili się z Wami na coś, mieli coś zrobić, ale nie zrobili. Tutaj warto dopuścić do siebie te emocje i w ogóle też ta druga połowa miesiąca właśnie jest bardzo też o kontakcie ze swoimi emocjami i to nie zawsze, no właśnie w tej trójce mieczy to nie są przyjemne emocje, natomiast dopuszczenie ich jest też krokiem w kierunku wyzdrowienia, uleczenia i pójścia dalej. I kochani, jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj mam zdefiniowanego króla buław, czyli taką osobę właśnie władczą. Być może to będzie jakiś taki energiczny mężczyzna, którego znacie z przeszłości, który kiedyś gdzieś był w waszym otoczeniu. Być może to jest nawet osoba, z którą już kiedyś mieliście jakąś taką relację też, być może nawet miłosną. Ktoś taki może się materializować i to może być osoba spod znaku ognistego, lew, baran, strzelec, ale to może być też kto, ktoś, kto po prostu ma bardzo dużo tak zwanego ognia w horoskopie. Natomiast tutaj, patrząc na ten listopad, mam poczucie, że w tej relacji mogą być jakieś spowolnienia i może być też jakieś rozczarowanie. Natomiast no, pod kątem tego rozczarowania, drogi singlu, też monitoruj swoje własne oczekiwania, bo to są Twoje oczekiwania, a nie czyjeś obietnice. Tak to, kochani, wygląda i ja jak zawsze chciałam podkreślić, że to jest energetyka ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Tutaj nawet nie jest to energetyka dopasowana do Waszej Wenus czy do Waszego obszaru odpowiedzialnego za relacje. Jeżeli chcielibyście to sprawdzić indywidualnie, czy to w ramach rozkładu partnerskiego, czy być może w ramach rozkładu Miłość dla singla, to zapraszam do konsultacji przez moją stronę internetową. I spójrzmy na pracę.
Ósemka mieczy, szóstka kielichów, paź mieczy. Patrząc na te karty, mam poczucie, że w tym obszarze zawodowym nie będzie w listopadzie dla koziorożców jakichś większych zwrotów akcji. Tutaj bardziej mogą powracać jakieś tematy, które już kiedyś w przeszłości dyskutowaliście, coś w stylu odgrzewany kotlet i możecie doświadczyć jakichś ograniczeń i poczucia związanych rąk, w szczególności na początku miesiąca. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, no właśnie, ten początek miesiąca, on może być troszeczkę w Waszym odczuciu pod górkę. Być może tutaj coś będzie szło jak po grudzie i to się, kochani, różnie może materializować. Czasami to będą jakieś problemy z dojazdem do pracy, czasami to będzie o tym, że zapomnieliście plakietki, którą się odbijacie, czasami jakieś systemy nie będą działać, czasami jakiś papier czy wniosek się zgubi. No, to jest karta takich blokad, ograniczeń poczucia związanych rąk. To mogą być takie drobne upierdliwości dnia codziennego w tej pracy zawodowej. No, przy, przykładowo też musicie zrestartować komputer pięć razy. Natomiast całościowo warto, aby koziorożce uważały, żeby te utrudnienia zanadto nie wpływały na ich nastrój i na postrzeganie tej rzeczywistości zawodowej. Tutaj lepiej się skupiać na szukaniu rozwiązań niż na szukaniu wymówek, bo ta ósemka mieczy też często wnosi, że my mamy jakieś nasze własne wewnętrzne poczucie ograniczenia i zamiast szukać wyjścia z danej sytuacji, po prostu w niej tkwimy. I w środkowej części miesiąca mamy potencjał na bardzo dobrą atmosferę. Tutaj może być życzliwie, może być pojednawczo, być może ktoś będzie do Was wyciągał rękę na zgodę, natomiast też tutaj mogą się odzywać jakieś sprawy przeszłe, czy mogą się jakieś osoby z przeszłości pojawiać, bo pod koniec listopada Merkury, czyli planeta odpowiedzialna za analizę i za komunikację, wejdzie w ruch wsteczny i tym samym będzie nas kierował do wnętrza, ale jednocześnie wywlekał różne sprawy spod naszego pracowego dywanu. Więc tutaj, kochani, tak jak powiedziałam, mogą się pojawiać jakieś tematy, które już w przeszłości budziły zażarte spory i dyskusje. W ogóle też w tej środkowej części miesiąca warto stawiać na to, co znane i lubiane. I pod koniec miesiąca mamy pazia mieczy i kochani, to jest taka dosyć chaotyczna, nerwowa energia. To jest energia takich licznych informacji, jakiegoś szumu infa- informacyjnego, więc Wy tutaj możecie mieć poczucia bycia bombardowanymi przez jakieś wiadomości, natomiast to jeszcze mogą nie być konkrety. Tu te wersje mogą się zmieniać, więc też taką radą od kart jest to, żeby uważać na swoją energię, rozsądnie nią gospodarować, być może zabierać głos czy udzielać się w ramach jakiegoś niezbędnego minimum, uważać, żeby nie wejść w tryb słownej przepychanki, bo to może też wywoływać jakieś gównoburze, właśnie takie przepychanki słowne, jakąś wymianę mailową czy telefoniczną, na którą wy-, wytracicie pół dnia i nic to ostatecznie nie wniesie, bo tak bardzo często mi się ten paź mieczy materializuje. Ponadto tutaj też dla koziorożców mogą wybijać jakieś osoby w takim typie. To bardzo często są osoby młodsze.
To mogą być osoby mniej doświadczone. Wysoko wibracyjnie to będzie ktoś bardzo ciekawy, kto może Wam zadawać dużo pytań, szukać Waszej opinii, a nisko wibracyjnie to może być taki typ małej plotkary, więc tutaj naprawdę, kochani, sprawdzajcie, z czym macie do czynienia i wybierajcie, w co tą Waszą energię chcecie zainwestować. Być może dla części osób to też będą takie osoby, które już jakoś w tej Waszej przeszłości zawodowej kiedyś, kiedyś się pojawiły, to będzie po prostu jakieś ponowne spotkanie, być może powrót do rozmów i do dyskusji. Tak to, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse. Rydwan, dziewiątka mieczy, czwórka mieczy. Patrząc na te karty, taka ogólna dynamika na ten listopad w finansach jest taka, że wchodzicie w ten listopad z impetem, być może macie dużo planów, dużo działań, ale potem coś się przestawia i jakby ta energia jest zupełnie inna, dosłownie na zasadzie żarło, żarło i umarło. To jest pierwszy scenariusz też przedstawiający taką ogólną dynamikę. I też, kochani, warto, abyście uważali na siebie, na swoje zdrowie pod koniec miesiąca, bo być może tutaj po prostu też nie będziecie w formie, żeby te pieniądze zarabiać. Natomiast drugi scenariusz może też dotyczyć osób, które mają pojazd, są posiadaczami pojazdu, czy to samochodu, czy być może motocykla, natomiast jest pokazane w kartach, że tutaj być może z tym pojazdem będą związane jakieś dodatkowe koszty, być może jakaś naprawa się tutaj będzie przedłużać, a Wy przykładowo potrzebujecie pojazdu, żeby zarabiać i to też może mieć jakiś negatywny wpływ na Wasze finanse. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, no ten początek miesiąca w Rydwanie z jednej strony, tak jak powiedziałam, może wnosić, że Wy tutaj będziecie mieli dużo energii do działania, że będziecie chcieli dosłownie wjeżdżać w te tematy finansowe jak dzik w żołędzie, żeby tutaj działać, przejść do przodu. Natomiast no, mam poczucie, że to się dosyć szybko urywa i być może będzie się to właśnie wiązało z jakimś słabszym samopoczuciem, czy to Waszym, czy kogoś w rodzinie. Ale jednocześnie może być tak, że tutaj ten początek miesiąca będzie Wam upływał na jakiejś podróży i być może ta podróż też wygeneruje jakieś dodatkowe koszty, nie zawsze pieniężne, ale też koszty w postaci braku dostępności do wykonywania zadań, za które ktoś może Wam zapłacić. Ponadto też mogą tutaj występować problemy z pojazdem. I w tej środkowej części miesiąca mamy dziewiątkę mieczy i to jest karta, która podpowiada, że koziorożce mogą się tutaj o stan swoich finansów martwić, mogą się czymś przejmować. I tutaj, kochani, ważna będzie praca z własną głową. Ważne będzie to, żebyście wyłapywali te myśli, pamiętali o tym, że nasze myśli to nie jest rzeczywistość, że często ta rzeczywistość ma jaśniejsze barwy niż to, na co my się tutaj w cudzysłowie nakręcamy. Więc drogi koziorożcu, w tej środkowej części listopada zadbaj o zdrowy sen, o czystą głowę, o nawodnienie, żeby te trudne myśli nie miały do Ciebie aż tyle dostępu. Być może koziorożce też się tutaj będą martwić właśnie o to, że coś jest zawieszone, że coś się jakoś odsuwa, że te projekty być może, z którymi miały ruszać, jeszcze są jakoś zawieszone. Natomiast tak to karty na ten miesiąc pokazują. Ponadto też w tej środkowej części miesiąca być może jakieś działania się tutaj właśnie będą zamykać i coś nie będzie dochodzić do skutku. W ogóle też mogą być jakieś opóźnienia pod koniec listopada związane z tymi finansami i znowu to się różnie może manifestować. Czasami to będzie o realizacji jakichś projektów, czasami to będzie o tym, że Wy po prostu będziecie właśnie w jakimś gorszym samopoczuciu i nie będziecie w stanie tej pracy wykonywać, czy jakiejś dodatkowej pracy zarobkowej. Czasami to będzie o tym, że tutaj jakieś faktury będą opłacane z poślizgiem, że te finanse w jakiś sposób będą zawieszone. No i w zasadzie w, na razie w całym tym rozkładzie mamy taką energię spowolnienia, zawieszenia i ona też wpływa tutaj na te finanse. Tak to, kochani, dla Was wygląda i spójrzmy na wyzwania. Sprawiedliwość, król kielichów, piątka buław. Patrząc na te wyzwania, mam poczucie, że tutaj głównym wątkiem będą jakieś rozliczenia, które mogą uderzać w czułe emocjonalnie punkty i w kontekście tego mogą wywoływać jakąś taką reakcję na zasadzie walczę, na zasadzie to ja Ci pokażę. No, może być tutaj spory potencjał do konfrontacji. To jest taki ogólny scenariusz i spójrzmy, kochani, na te karty pojedynczo. Na początku miesiąca mamy kartę sprawiedliwości, ona może być o jakichś rozliczeniach i być może to na przykład będą rozliczenia związane ze stanem technicznym pojazdu. To nie jest wykluczone, bo sprawiedliwość też jest o takich stanach, o stanie formalnym rzeczy, o tym, co musi być zgodne z prawem. Być może okaże się, że Wasz pojazd już jakichś norm technicznych nie spełnia, coś tam trzeba powymieniać i Wy też tutaj będziecie z tego tytułu podłamani. Natomiast to mogą być też rozliczenia przykładowo z jakimś mężczyzną w typie króla kielichów, to może być taka osoba spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby, albo mężczyzna taki ciepły, życzliwy, empatyczny. I te rozliczenia, one mogą się też sprowadzać do takich rozmów w relacjach, do takiego, kochanie, musimy porozmawiać, do ustalania jakichś długofalowych planów, celów, ale w oparciu właśnie o dane, o fakty, więc coś takiego może być tutaj problematyczne. Natomiast też, kochani, być może właśnie wybiją Wam jakieś tematy formalno-prawne na początku miesiąca i tak jak powiedziałam, te tematy formalno-prawne też mogą tutaj wzbudzać emocje i warto być przy sobie w tym listopadzie, szczególnie w tej środkowej części miesiąca. Warto być w kontakcie ze sobą, ze swoimi uczuciami, mądrze się nimi opiekować po to, żeby one nie wybiły, po to, żeby one nie wylały.
Bo tutaj mamy troszeczkę taki scenariusz, że może być na zasadzie akcja-reakcja. Dostajecie, kochani, bodziec i reagujecie i być może reagując przereagowujecie. Więc tutaj jest mocny nacisk na to, żeby być ze sobą w kontakcie, mądrze opiekować się emocjami swoimi i innych, jakoś na bieżąco te emocje wentylować po to, żeby one nie dotarły do tego poziomu, gdzie to już jest wybuch. Ponadto też w tej środkowej części miesiąca może Wam właśnie wybijać jakaś taka osoba właśnie w typie króla kielichów, czyli taki mężczyzna ciepły, życzliwy, być może też trochę nieśmiały, być może to z tą osobą będą rozliczenia, natomiast taka osoba też być może będzie Was jakoś drażnić, denerwować. Z taką osobą też jest potencjał w tym listopadzie na jakiś konflikt, na jakąś przepychankę, bo tutaj pod koniec miesiąca mamy energię piątki buław i to jest energia takiego konfliktu, tego, że my możemy wejść właśnie w jakąś utarczkę i tutaj naprawdę warto uważać, szczególnie w tym obszarze zawodowym, żeby od słowa do słowa jakoś się nie zagotować i nie zagalopować. Przy tej piątce buław zazwyczaj, zazwyczaj dobrze jest mieć z tyłu głowy, że jeżeli się już trochę zagotowaliście, kochani, to być może warto poprosić o przerwę, pójść ochłonąć. Być może warto spróbować przełożyć dane spotkanie, żeby tutaj po prostu te sprawy nie poszły za daleko. W cenie będzie raczej właśnie szukanie kompromisu, bycie blisko siebie, swoich potrzeb, takie dyplomatyczne wnoszenie tego do dyskusji. Natomiast ta piątka buław, ona też może wnosić, że tutaj po prostu no, będzie potencjał na jakiś konflikt, być może to się będzie wiązało też z jakimś rozczarowaniem właśnie w relacjach, że przykładowo w relacjach partnerskich chcielibyście coś ustalić, natomiast y, przeradza się to w jakąś sprzeczkę. Warto pilnować tej dynamiki. I też pamiętajcie, kochani, że możecie mieć pod koniec listopada konkurencję do różnych przedsięwzięć, więc być może warto pewne rzeczy tutaj robić z wyprzedzeniem, tak żeby tą konkurencję wyprzedzić. Tak dla Was, kochani, te karty wyglądają na listopad. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tej prognozy i za to, że dajecie łapki w górę, piszecie komentarze, piszecie mi wiadomości prywatne. Dzięki wielkie, bo jest mi to potrzebne do rozwijania kanału. Dodatkowo jest to też dla mnie motywacja, żeby te prognozy robić. Ponadto, jeżeli chodzi o skorzystanie z moich usług, to w najbliższym czasie będę już przygotowywała prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. One są w zbliżonym formacie do tego formatu, tylko że tutaj mamy jeszcze czwartą kartę, bo stawiam karty na kwartał i jak możecie skorzystać z takiej prognozy? Dzięki tej prognozie możecie zobaczyć jakieś ogólne tendencje i móc się na nie przygotować, bądź właśnie zupełnie pracować nad ich zmianą. Dzięki temu jesteście w stanie lepiej tym swoim rokiem zarządzić. Więc to o prognozie na dwa tysiące dwudziesty piąty, ale poza tym też zapraszam na karty w związku z pytaniami indywidualnymi, czy to o relacje, czy to o pracę, czy o finanse, czy o jakieś konkretne sytuacje. I jest też możliwość wykupienia godzinnych konsultacji, gdzie Wy pytacie, a ja na żywo stawiam karty, odpowiadam.
Tak to wygląda. Było to lokowanie produktu. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.